Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
Siemanko, jestem Shery, a ze mną jest Mr.
Mr. Purpose.
Purpose.
Siemano.
Siemano.
Siema.
Właśnie sobie tutaj zastanawialiśmy się nad tym, co będziemy tutaj robić w naszej oazie. I czy to będzie nowa seria, czy to będzie dalej Starożytna Kraina. I myślę, że najlepiej będzie, jak wy tam napiszecie w komentarzu, co myślicie.
Dokładnie, to jest dobry pomysł.
No.
To jest bardzo dobry pomysł.
Jak widzicie, mamy tutaj bardzo, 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 bardzo dużo miejsca. To jest po pierwsza sprawa. Pierwsza. Druga sprawa jest taka, że chcemy sobie wybudować... O, czekaj, gdzie to było to miejsce? Czy ja na nim stoję? Tak, stoję na tym miejscu.
Tak stoisz na nim.
Tu będzie nasz nowy dom. Będzie wystawał ze skały.
Czatnie.
Do wody. Możecie sobie zobaczyć tak z dalsza trochę. Z dalsza. Mamy półkę skalną. Ja myślę, że ją zostawimy wbrew temu, co mówiłeś, bo ona fajnie wygląda.
No dobra.
Fajnie to wygląda. Jest wszystko tak naturalnie tutaj. Że w ogóle nikt tego nie znalazł, to jakiś cud. Ja mam nadzieję...
To znaczy ja nie o tej półce skalnej mówiłem, bo to jest wszystko ładnie pięknie, ale tam wisi taka skała w powietrzu po prostu. Tak lewituje.
A tak w powietrzu to ja nie widzę, to po pierwsze, a po drugie, jak będzie, to trzeba będzie ją zlikwidować.
Tak jest.
Tak jest. A jeszcze jedną rzeczą, która mi się tutaj spodobała, mnie się tutaj...
Zlikwiduję ją. Płacę jak za prezydenta.
Płacę jak za prezydenta! Mnie się tutaj spodobała mi się, to jest to.
Dokładnie.
Zobaczcie. O tak, łucznik, nie, to nie jest łucznik. To nie jest łucznik.
<laughs>
Łucznik mi się nie spodobał. Nie mam miecza. O, nie mam żarcia.
Gdzie jest łucznik? Zaraz go będę bił. Biję łucznika. A on bije mnie. A ty co tu jest dziura?
A, się przewrócił. Padłeś?
No.
Nawet jaskinia jest. Wracając do tego, co mi się podoba. To podoba mi się to.
Ten głaz.
Nie, tak, to naprawdę ładny głaz.
A ty się chcesz do mnie teleportować.
Podoba mi się to. Podoba mi się to. Ten cały las, ten, o ten. To jest tyle drzewa tyle, że do końca praktycznie Minecrafta nam starczy.
Dużo wycinki. I zobaczcie na to.
I mieszane drzewa mamy.
Mamy brzozy.
O, to jest plus. Ej, zobacz, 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 zobacz. Mieszane drzewa. Tam jest dżunglowe.
No właśnie to chciałem powiedzieć. Że mamy dżunglowe, mamy brzozę, mamy dąb.
O tam, o tam. Mamy brzozę.
Jeszcze pewnie gdzieś tam śnieg jest. Jak tam jest jeszcze biom śniegowy tam za tym lasem, to już w ogóle jest pozamiatane. Wszystko mamy. Mamy wszystko.
No.
Naturalny biom bogactwa.
Dokładnie.
A do tego mamy piękną krainę. Więc tak jak już mówiłem, możecie pisać w komentarzach, czy chcecie, abyśmy kontynuowali starożytną krainę jako starożytną krainę tutaj, czy chcecie, żebyśmy zrobili z tego nową serię, a starożytną krainę dalej prowadzili od miejsca, w którym znajdowaliśmy się wcześniej, czyli tam gdzie z Alien i z Młotką graliśmy. No, to jest wasza sprawa.
Tak jest.
Piszecie w komentarzach. W ogóle przypominam wam o tym, żebyście pisali jak najwięcej komentarzy, bo ja na wszystkie odpowiadam, które uważam, że należy odpowiedzieć. Łapki w górę, Facebooki i wszystko to tam macie taką plakietkę, która się pojawia, która wam przypomina. To nie ma nic wymuszać, to ma przypominać. O, i tak.
A ja na ten przykład odpowiadam na wszystkie komentarze, nawet te, których nie powinienem.
No bo ty nie masz 40 PM-ów dziennie.
To. <laughs> No ja wiem.
Sherry, zagraj ze mną, Sherry, jak uda się dostać na starożytną krainę. Dobra, wracając do tego, co mieliśmy robić, to zacznijmy budować, myślę, dom.
<laughs>
Myślę, że dom zaczniemy budować od tego, że położę tutaj craftboxa. Tak, tego craftboxa, tego brązowego pudełka tutaj położę, pudełek.
Tak jest.
Pudełek jeden raz, dobra. Druga sprawa to mam siekierkę, więc pójdę po drzewo.
Dobra.
A ty tu postaraj się wygenerować jak najwięcej patyków i może poczekaj, poczekaj, i cobblestone'a spróbuj nakopać, jeśli masz kilof, a jak nie, to ja ci dam drewniany, bo tylko taki takowy posiadam.
Mam też drewniany.
No to masz drugi, to zrób tak z trochę cobblestone'a.
Mam 60 patyczków.
Spróbuj się wkopać już w ścianie.
Już.
Łopatę też masz?
Łopaty nie mam.
O, no to musisz sobie zrobić drewnianą łopatę, albo poczekaj, ja ci dam na łopatę, wiesz? Zrobisz sobie kamienną, a ja pójdę po to drzewo.
Dobre.
O, masz na kamienną łopatę. Kamyczek i spróbuj wykopać trochę cobblestone'a. Jak ci się uda znaleźć żelazo, to fajnie by było, gdybyś zrobił żelazny kilof? Kilof.
Dobra, ale to gdzie? Wkopywać się w ten tutaj nasz półwysep, tak? Czy też...
Tak, dokładnie. My na nim stoimy, także będziemy musieli się w niego praktycznie go ściąć trochę.
Ale powiedz mi tak, od samej ziemi?
Zostawiłem.
Od zera?
Ja myślę, że od góry, bo wtedy będziemy mogli kontrolować to, na jakiej wysokości to będzie.
Czy troszeczkę... Ale od góry to jak wkopujemy się zupełnie w dół, tak ten? Czy rozkopujemy ten? Bo ja myślałem, że się wkopiemy w niego.
Nie no, rozkopujemy od góry i potem najwyżej sobie zastawimy go czymś ładnym, czy nie? Ja myślałem o spadzistym dachu, żeby zrobić fajny, wystający spadzisty dach.
To znaczy ja myślałem, żeby...
Aha.
A, taki trójkąt, wiesz, tutaj. Tu nie, że tutaj normalnie jest trójkąt. No.
Dobre, dobre. To ja mam inny pomysł na razie.
Widzisz to? Widzisz drewienko, trochę pochodnie.
Będziemy to robić razem, a ja na razie pójdę gdzie indziej. Tam, gdzie spadłem przed chwilą, może w tych okolicach po tego kobla pójdę, dobra?
Tak, spoko, spoko, luz. A, czy ja... Aha, ja zjadłem kurczaki. Tak już coś mi przyladzyło, że tak szybko je zjadłem. Nie wiem, czy mi na dużo... O Boże, łucznik znowu. Czy ja mam pecha? Czy to jest... Co to jest ten słynny pech? Muszę to zrobić. No jeszcze creeper, super. Wspaniale. Wspaniale.
Popełniam znowu błąd, kopię pod siebie.
Zajdę. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie. A ty.
Walczysz tam dzielnie z creeperem.
Z łucznikiem.
Aha.
Z kosteckiem. Dobra. Teraz będzie płacliwi.
Kostecek.
Aha, to miałem siekierę już. Cześć owca. To przez owce.
Ups.
No trudno, będę musiał to ręką trochę zrobić. No jak widzicie, zaczynamy taki prawdziwy survival. I ten survival musimy zaczynać bez niczego. Tak żeby było uczciwie. Chociaż taka diamentowa siekierka to by się przydała, bym tu ładnie wyciął po prostu taką połać, że to mówię ci, że to jest...
<laughs>
Masz ze 3 kamyki?
Mam.
To się wrócę, zrobię sobie siekierę.
To ja musisz mnie tepnąć w takim bądź razie. Bo jestem pod ziemią. Gdzie jesteś? Tu jesteś.
Można powiedzieć, że trochę oszukujemy, ale takie tam TPA chcę z 5 klocków, to uważam żadne oszustwo. Bo kolega jest po prostu leniwy.
No nie, po prostu się wkopałem już głęboko pod ziemię. Gdzieś ty polas.
Zrób sobie schody.
Cimie.
Sztuk 3 poproszę. Dziękuję.
No, masz trochę więcej nawet. Ja też sobie muszę zrobić lepsiejszego kilofa.
Lepsiego. Lul.
<laughs> No ja miałem tu siekierkę. Ha.
Jej! Jak ja lubię las. Po prostu las jest moim żywiołem.
To jest bardzo ładny las. Ale w ogóle nie mamy koncepcji na dom jeszcze taki jako taki, wiesz, taki
This wood is mine. A ja już mam w głowie.
w głowie.
Domek będzie drewniany. Myślę, że fundament zrobimy z cobblestone'a, tak żeby było klimatycznie. Albo nie z cobblestone'a, zrobimy z jakiegoś ładnego kamienia. No zobaczymy, może po pierwszym domu zrobimy następny.
No dobra.
A potem jeszcze następny.
I kolejny wybudujemy tutaj blokowisko.
Uuu! Ale ciat!
Takie tam. Wiecie, ja muszę spontanikowi przypomnieć o tym, że blok miał budować i nie buduje. Leń.
A ja ci powiem nawet lepiej. Całe to nasze piękne miejsce, ci powiem, tak?
Ci powiem. Ci powiem.
Stoi na opuszczonych jaskiniach.
Nie gadaj.
No właśnie jestem. O! I już znalazłem emerald.
Jej.
<laughs>
Jej. Zobaczcie, bogactwo, kozackie miejsce po prostu.
Nie wypadł emerald.
I co wypadło?
Czy... Nic nie wypadło. Rozwalił się i nie wypadł emerald. Czy ja powinienem był to rozwalić żelaznym tym kilofem?
Bieda. Nie wypadł emerald. Chyba na pewno na żelaznym powinieneś emerald stukać.
Dziwne. No to dałem ciała.
Podałeś ciała. Haha.
Ale i tak wioski nie mamy, więc emeraldy nam do niczego nie potrzebne.
Żal. Żal.
Żal.pl, Żenua żalet. Ale mam za to troszkę węgla. Węgiel przywieźli.
Węgiel przywieźli. Dobra, to tak, drewno tutaj pozostawię. Już się będzie zbierało. Z leteru zrobię sobie zbrojkę. Mam jakieś spodenki. Jak to się robiło? Jej, koszulka.
Dobra, mam dużo pochodni.
A hełm? Jeszcze hełm miałem. O, właśnie. Zapomniałem.
Przecież, a co się stało z twoim sexy skórzanym hełmem?
Już mam! Zdjąłem na chwilę.
Aha. A wiesz, że skórę można sobie barwić?
Ale nie. <laughs>
Weź sobie czerwone zrób.
Nie.
Albo różowe.
Nie.
No dawaj, no.
Ja lubię brązowy.
Daj się przekonać.
Nie. To naprawdę ładny brązowy.
Zrobiłbyś furorę.
Nie.
O, znalazłem żelazo. Ja to mam szczęście.
Będzie potrzebne dużo drewna, bo myślę, że dach zrobimy z drzewa, tak jak ja lubię. Chociaż to jest bardzo nieekonomiczne.
Co?
Robienie dachu z drzewa. Na to idzie tyle drzewa, jeszcze się można pomylić. Masakra.
Aj tam, aj tam. My w ogóle jesteśmy tacy nieekonomiczni.
Szery wycina las. I już tam, już ludzie się przypinają do drzew i protesty pod moim domem.
A. Greenpeace i te sprawy.
Co ty robisz? I już tam, wiesz, już żona ucieka do następnego domu, bo nie mamy gdzie mieszkać, bo zieloni zabrali nam dom. Bo Szery wycina drzewo w Minecrafcie.
Boże, jakie czarne wizje.
Ta żona.
O, znalazłem chyba spawner pająków. O, i znalazłem creepera. I jeszcze więcej żelaza.
To może być wybuchowo.
I znowu emeraldy. Ale tym razem ich nie...
Nie kop tym nieżelaznym.
Dobra. W ogóle to mogę... Zrobię sobie tak. Zrobię sobie piecyk. A nie, nie zrobię sobie piecyka, bo jestem głupi. Najpierw potrzebuję drewna.
A nie wziąłeś drewna.
Wziąłem patyki, tylko wiesz? Ale już mam drewno, bo to w końcu opuszczona kopalnia.
Aha, fajnie.
Pyk. Pyk.
Przydałby się ten do Timber Mode. O, właśnie.
No, żebyś wiedział.
Myślałem, nazwać.
Ten co ścina drzewa tak szybko, tak?
Tak. To mi zejdzie, wiesz, zanim dwa staki uzbieram, to mi zejdzie tydzień.
Ja, ile żelaza tam na dole jest.
No to dawaj, bierz to.
No pewnie, tylko sobie wezmę żelazny kilof najpierw, żeby mi to szybciej szło. Szybciej.
Mój odcinek jest bardzo ciekawy w ogóle. Chodzę po lesie i rąbię drewno. Jej! Wszyscy to lubią.
No ja szukam żelaza.
I wreszcie jabłko, mam jabłko moje upragnione.
<laughs>
Tak jest.
A ja mam emeralda. Tym razem wypadł.
Cyk, cyk, cyk. No musiał, jak żelaznym kilofem przyłożyłeś.
Przydzwoniłem i przyfasoliłem. Jestem taki nowoczesny i młodzieżowy.
Żelazo, żelazo, żelazo. No dobra.
Na którym ja jestem poziomie 19. Dobrze byłoby zejść niżej, to może na diamenty trafię jeszcze.
I zróbmy, że tak.
Lapis nam będzie do czegoś potrzebny?
A, zbieraj wszystko. Oni potem będą tu biegać z X-rayami.
<laughs>
Ja tu. Mógłbyś wrócić z żelazną łopatą.
No zaraz ci wszystko przyniosę.
Już zacznę tak dach budować, tylko nie mam jak.
Czy nam potrzebne będą tory do czegoś?
O, już wiem, gdzie zacznę. To zacznę. Czy tory? Nie wiem, bierz wszystko. Mamy skrzynkę, jak coś. A jak nie, to zrobię następną, potem się poukłada.
Pa, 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 pa. Dobra. To ja w takim razie zabieram to z powrotem. To zabieram, to zabieram.
I to też zabieram. Wszystko zabieram. Wszystko dla siebie. Samolub.
No, tym sposobem robię już pomalutku kontur dachu.
Kontur.
Kontur.
Chérie robi kontur.
La drewno, moja la ręka. La la la. La la la.
O, tak, tak, tak. Krowa to piękny ptak. Tylko skrzydeł jej brak.